Cześć Wam! Życzę Wam szczęśliwego nowego roku oraz chcę Wam pokazać unpacking mojego nowego konia z wymiany, z Love Tristan, którą jeszcze raz serdecznie pozdrawiam i bardzo dziękuję. A więc tak, mamy paczuszkę taką piękną, bąbelkową i tu jest nawet instrukcja. Ja! O! <laughs> Krok pierwszy. Usunąć folię bąbelkową. Krok drugi. Folię bąbelkową wrzucić do plastiku. Krok trzeci. A za pozostałą kopertę do papieru. Jej! <laughs> Dobra, otwieramy. Bez gadania. Przepraszam. Nastrój mi się udziela. Dobra. No, stop. Ojej. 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 W chwilkę, przepraszam. Martysia, filmik nagrywam, nie wchodź, dobra? Na razie nie wchodź, nie.
Tylko chciałam...
Nie, Marta, filmik nagrywam.
Nie, ja chciałam nitkę.
Potem, no Jezus Maria. Przepraszam, to moja siostra. Nie rozumie, że nagrywam filmik. A więc tak. Mamy paczuszkę. Mamy gratisiki. Jej. Ładny, mamy tutaj, widzę, uwiąz taki bardzo ładny. Pomysł w sumie z łańcuszkiem, na który ja bym nie wpadła. Dziękuję. Oraz ładny czaprak obszyty. Dziękuję, bo właśnie czapraków mi brak. No i ja tam nie mam <laughs> czasu, żeby robić czapraki. Dobra, dalej. Kolejny czaprak niebieski. Dziękuję. Właśnie, dobra. O. Jakiś tutaj liścik. List Love Tristan. Poczekajcie, ja zobaczę, co tu jest. I ja zobaczę, czy warto, znaczy, czy mogę przede wszystkim to czytać. Dobra, no to myślę, że mogę to przeczytać, a więc tak. Hej, mam nadzieję, że mnie rozczytasz. Przesyłam to skanem, bo tak u mnie miała na imię. Dwa czapraki, uwiąz, nie są jakieś piękne, ale jak w gratisie dają, to brać. Oczywiście nie tak, że chcę się pozbyć niepotrzebnych rzeczy. Pozdrawiam i życzę miłego Sylwestra i Nowego Roku. Chyba że paczka przyjdzie później. Love Tristan. Okej, no to ja także Ci życzę szczęśliwego Nowego Roku. Tylko nie upij się za bardzo. No i bardzo Ci dziękuję, bo naprawdę mi się podobają te rzeczy, zwłaszcza ten uwiąz. Bardzo pomysłowy. No i chyba najważniejsza rzecz, czyli Klacz Dartmoor Hill z Collecty. Jej, jak ona śliczna. Tutaj mam taką gumkę. Taką dziwną gumkę. Dobra. Dobra, dalej. O, widzę, że jest nawet zapakowana oryginalnie. Tak. O, tutaj ma wszystko. Tak. Ojej, jak ona jest ładna. No właśnie. I ma bardzo ładny uwiąz. Halter. Ja sama halterów nie potrafię robić. O, chwilka. O. Naprawdę ładny, podobrany pod kolor. No. Śliczny. No. No i to by było chyba na tyle. No i jeszcze raz dziękuję Ci, Love Tristan. No, mam nadzieję, że ode mnie paczka też Ci się spodoba, nie wiem, zależy, kiedy przyjdzie. No i no, to by było na tyle. No to jeszcze raz bardzo dziękuję, pozdrawiam i życzę szczęśliwego nowego roku. Pa, pa!